Cześć, witajcie, jestem RiCZKO, witajcie w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed Rogue na naszym kanale. Ja to dalej kontynuuję, oczywiście sekundę po tamtym, bo jak mówię, póki mam czas, będę nagrywał zapasy, jak się mówię, bo to się później kończy tak, jak że daily zaraz by się zakończyło, bo po prostu zapomniałem o odcinku, albo nie miałem opcji, żeby go nagrać. No to jest tragiczne. Z tym to ja się motywem nie dogadam. Co ty tak mi spierdzielasz? Chyba dwie skóry wilka na razie mi starczą. Dwie skóry wilka na razie mi starczą. Dlatego nie potrzebuję wielkich na razie ilości. Królik jest bardziej mi potrzebny, też dwie przynajmniej skórki. No jak mówiłem, dzisiaj plan jest taki, że te patrole to są naprawdę gówna. Totalne. Plan jest taki, polujemy najpierw na króliczka, na króliczka i ten fort, magazynek i co? Jeszcze może fort jest jeden w okolicy i ruszymy dalej. Dwie skrzynie, teraz bym poszedł tu po trzecią i po fragment Animusa, bo też czasem będę to zbierał. Takich normalnych patroli nie mogli zrobić, tylko muszą być te takie wielkich konwojentów. Najgorsze jest to, że oni właśnie idą wielką armią i ja bym to zniszczył, ale to jest po prostu marnotrawstwo moich cennych zasobów, gdzie ja mam małe sakwy na wszystko, ja mam ogólnie słabego szeja, który ma H P tylko cztery paski, czyli jak widzieliście w, w ostatnim odcinku dostał raz po dupie i było po nim. A to się dzieje? Myślałem, że to jest na dachu. To w studni.
Okej, póki oni tu idą. To jest smutne, że my śpiącego królika zabijamy. A. Magazyn się opróżnił, bo odbiegłem, a nawet na jego teren nie wbiegłem. Super, bo pobiegłem za królikiem. Tak też można. Dobra, mamy cztery skóry królika, dzięki czemu możemy zrobić jakieś wytwarzanie w końcu związane z życiem. Ulepszenie zdrowia poziom pierwszy. Coś jeszcze mogę? Dobra. Mamy ulepszenie zdrowia poziom pierwszy w końcu. Królika polarnego, rysia kanadyjskiego, to się popoluje. E, dymne bym chciał. Pięć pasków? Pięć. No i dobra, pięć mi na razie starczy. No, magazyn jest na razie pusty. Uczmy, dajmy się tutaj do Albany i zróbmy prostą, najprostszą rzecz o nazwie zniszczmy ten tutaj fort. Będziemy mieli dwie takie strefy ogarnięte na wpłynięciu do strefy całej. O całego terenu tych rzek. Mógłby, my tu już byliśmy. Sklep to jakiś jest? Znaczy mi tu chodzi bardziej taki typowo normalny sklep. A pójdę na to. Tu jest chyba lis jakiś.
It seems to me there's more clashes.
Odblokuję sobie punkt i do, chciałem się dowiedzieć właśnie, że dowiem się, gdzie jest sklep, ale już sklep znalazłem. A przy okazji dowiem się, i tak i tak odblokuję ten punkt, bo się dowiem, gdzie jest lis polarny, czy tam zwykły lis, a raczej zwykły, bo polarny to nie ta strefy.
Welcome. Do come in.
I nawet jak się dowiem, gdzie jest zwykły lis, to już będzie dla mnie wystarczająco, bo po prostu, no, zawsze to są rzeczy do ulepszeń. Tego akurat nie potrzebuję aż tak bardzo. Mógłbym coś nawet kupić po takich tanich cenach, jak już. Sprzedaj ładunek. Kietoń.
Dobra, zestaw mieczy i sztyletów. Francuskie kordelasy. Prędkość jeden, dwa, jeden. dwa, dwa, jeden. dwa, dwa, dwa. trzy, dwa, dwa. trzy, dwa, trzy. Najmocniejsza jest trzy, trzy, trzy. Yy, szkocki płaszcz. Ja chyba sobie ze startu kupił jakieś kordelasy kolonialne. trzy kafe to jest taka spoko cena, mam jeden, mam dwa, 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 to jest dobry deal. Zestawy pistoletów, zwykłe skałkowe, no to gówno, bo to ma uszkodzenia zerowe. O, o, no i to już mi pasuje. E, para e, próbowanych pistoletów skałkowych lubionych przez piratów. Pirackie pistolety skałkowe. I to jest dobra broń. Ten miałem. Bierzemy te. Nie jest to duży wydatek. Mniejszy zasięg, ale mam w końcu siłę taką, że powinienem móc ich, móc ich w miarę na hita zabić.
A pleasure. See you next.
Od razu wejdziemy jeszcze tutaj. E, wytwarzanie. Chciałbym mieć tak. Dwie skóry zająca polarnego, rysia kanadyjskiego. E, dwie skóry orki to średnio. Chciałem na pewno mieć dymne. Polarnego rysia kanadyjskiego. Polarnego. Dobra, jakby co tutaj wrócę, zobaczymy, co to będzie tutaj. Dobra, nie ma tu rzeczy ciekawych takich typowych. Mam parę, mam trzy skóry królika i chyba cztery od, od tego, od lisa. O co chodzi tym, że oni są niektórzy oznaczeni na pomarańczowo, niektórzy są oznaczeni na czerwono? Jedni drudzy i tak nie wykrywają. Właśnie po czym się wspinam na przykład. To też jest jedna renowacja, to bym od razu zrobił. Wejdźmy w mapę od razu. Gdzie tu jest po pierwsze polowanie? Tawerna jest nie tego, tylko tego nie mogę na razie tykać tawern. Polowanie na króliki to jest co? To jest zwykły lis. No zwykły lis. E, na lisa muszę zapolować. E, nie, że muszę, ale ja chcę. E, tego nie zrobię. Dobra, musimy ten fort przejąć. Ogólnie siedzibę gangu. Jestem wyposażony w sprzęt. Sprzęt jest, jest, więc damy radę. Uwolnij brytyjskich oficerów, zlokalizuj i zabij przywódcę gangu, odetnij flagę gangu. Myślałem, że się nie będę mógł spiąć, już miałem zawracać.
Podejrzenie mam, że siedzi u góry. Takie coś jest mega stresujące. On jest przed nami, on siedzi tam w trawie. Nie mogę się dopalić. To jeden mnie wykrywa. No, z tyłu budynku jest miejsce z, z tą taką do chowania się szafą i tam siedzi typ. No, bo tak widzę, już oznaczona niebieska kropka na ekranie, zwróćcie uwagę. Więc no. Drabina z której strony? Tu nie ma drabiny, rozumiem. No tak, to nakierowuje mnie coś tam na wprost. No, przeszukuję gościa, który już spadł na ziemię. Kurwa, mówiłem, że on tu leży, siedzi w trawie. Mówiłem, że on siedzi w tej trawie, jednak nie, bo później byłem pewien, że on tu siedzi w skrytce, w tych tam drzwiach, widzicie, w tych czerwonych. I tak siedział w trawie, w którą ja po prostu podejrzewałem. Kolejny siedzi w tej po drugiej stronie mostu. A szczerze nie jest tam po drodze w tym momencie, więc tam nie będę nawet szedł. W tym momencie znowu wchodzę na dach, odetnę flagę. Wiecie, w tym momencie wejdę na dach, z dachu pójdę, obetnę, jakby wejdę na drugi dach i obetnę flagę.
Drugi tu siedzi. Ja dla pewności to sprawdzę. To jest przynajmniej spokój, takie coś mnie to nie, nie nęka. Jakby pode mną coś się działo. Chyba nie, zabiję, nie dam tej strzałki takiej rozczekającej, bo zabije mi jeszcze gościu oficera.
No podejdź tu, no do kurwy. Tamten leży, siedzi trawie. Do kurwy, chodźcie do mnie.
Don't you... I shall be forever grateful to you, sir.
Tu siedzi w tym. Ja gdzieś pomiędzy siedział. A tu stoję na wieży, tu miałem w pewnym punkcie taki ten wskaźnik skierowany. Kurwa, tu siedzi. Hmm. Jeszcze tylko zlokalizować przywódcę.
Now that's booty. Hey!
No prosto gdzieś tam.
You run to your death, Burke. Leave him. We need to regroup.
Got him sighted!
Gun. He moves too fast.
Biegnij! No kurwa, biegnij, no ja walę!
Cover my retreat. Ready to open fire.
Die! I can get him from here! Futile! You can't escape us!
Kill him, kill him. I don't care anymore. Just end him.
To mi się podobało. Jeden, trzech dostaje, drugi, piąty, szósty, raz on. Hmm, może uciekać. Nie wiem, nie jestem pewny. Albany zrobione, zrobione. Strefa przyjęta. Chodźmy jeszcze zrobić ulepszenie zatoki i stąd spiżdżamy. W pizdu. Wow.
You want to help us rebuild this fine city?
Hostel. Oczywiście, że pomogę, nie mam nic lepszego do roboty w życiu. Dobra, i biegniemy na jedno miejsce. Tu. I idziemy do lisa. Chyba nie ta strona, więc to nie jest problem. Nie zwiejesz. A jednak zwieje. Co tak patrzycie? Ja tylko na lisa polowałem.
Hmm.
Give over. He's vanished.
Mam to. No i dobra, i mam dwie skóry lisa, one się mogą przydać mi do ulepszeń też. Typowo wytwarzanie, mam skóry lisa, no to mogę na przykład sobie porobić co z tego. To już mam zrobione. Hmm, hmm, hmm. No, lisa polarnego i będę miał sekwę na pist- amunicję pistoletową. Jeszcze potrzebuję. Dobra, no, to już tego nie zrobię, dobra. Ważne, że mam, mam. Jakby co, będę sobie takie rzeczy zbierał, kiedyś się przydadzą. Na razie my stąd uciekamy. Z powrotem do Nowego Jorku i kończymy. To byłoby na tyle. Byłem RiCZKO, że widzimy się w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed Rogue na naszym kanale. Pa, pa!